Witam w kolejnym materiale. Dzisiaj zabieram się za młynkowanie zboża. Tak, chociaż trochę oczyścimy z tych gorszych połówek czy tam plew, żeby siać skuteczniej. No co roku tak robimy, nie jest jakiś pektus czy coś super, ale zawsze trochę już będzie lepiej. Gdzieś tak 1/3 jest odpadu, ustawione tak mniej więcej i będzie fajna mieszanka jara. Zboże ogólnie oczyściłem, jest no przygotowane do siewu około 300 kg chyba, nie, więcej. 100, 200, 10 worków po około 40-50 kg, więc 400-500 kg workowanego i ze 150 kg mam luźnego, takiego do siewnika prosto do wsypania. A teraz jadę z pługiem zobaczyć, jak będzie ziemia, jaka jest w ogóle mokra czy nie mokra i jak planować dalsze siewy. Czy uda się zaorać, czy tylko w obliczu suszy ewentualnej bez orka, to znaczy talerzówka w moim przypadku. No, dużo nie nagrywam z racji tego, że nadal trochę obserwuję i czekam z kamerką. Więcej powiem wam, jeżeli już się pojawi, więc chwilowo będzie tak tylko trochę mniej materiałów i no i wiadomo, z racji tego też troszkę pewnie gorszej jakości. Zobaczymy zaraz po pierwszych przejazdach, jak to idzie. Parę okrążeń już jest za mną. Bardzo fajnie to idzie, nie jest wcale tak bardzo sucho jak w innych częściach Polski. Się ładnie odkłada, ora. Zaczyna kropić, plus robi się ciemno, choć widzę, że tu w telefonie mam widniej chyba nawet niż faktycznie jest na dworze. I jest też już po piątej grubo, więc zjeżdżam i sobie jutro od samego rana, jeżeli będzie sprzyjająca pogoda, sobie już to skończę. Myślę, że tak, no ile zaorałem? Z 10 przejazdów? Nawet nie.
Tak, raz, dwa, trzy. To jest może siódme, ósme kółko. I jeszcze parę przede mną, ale no mówię, są jeszcze inne obowiązki do wykonania dzisiaj, więc na dzisiaj praca w polu niestety musi zostać skończona i jutro od rana. Czyli to dla was będzie za chwilkę. I jest kolejny dzień, mamy koło 8 już pewnie, albo nawet po 8. Ja sobie już dzisiaj tutaj myślę z godzinkę działam. Coś tam leciutko deszczyk straszy, ale praktycznie nic, bo widać maska jest leciutko tylko skropiona. Działam dalej. Jak widzicie. Fajne jest, warunki są pod orkę akurat. Też myślę od razu NPK siać. Może nie wiem, czy dzisiaj jest sobota, się wyrobię. Uprawiać, no i po niedzieli już od razu siać mieszankę jarą, co była szykowana. Z racji, że no ma być ocieplenie, więc akurat fajnie się to wszystko nagrzeje i będzie już kiełkowało. I nie będę czekał dłużej, żeby te nasionka już sobie teraz złapały wilgoci i powoli kiełkowały. Najrówniej może tego nie zrobiłem, bo mi gdzieś uciekło trochę linia prosta w bruździe. Ale kto by się tym przejmował, na końcu i tak zejdę razem to jakoś do siebie i poprawi się tak, że będzie elegancko. Skończyłem już orkę i się przyjechałem tu z talerzówką, wziąłem za równanie no bruzd i talerzówką daję radę. W miarę jest to lepiej. Jeszcze będzie to rozciągane w tą stronę tak zwanym gruberem, krymrem, jak są tak zwane, no taka pospolita <clears throat> maszyna z dziabkami w Polsce. I to będzie już doprawiane przed siewniem, bo jak rozsieję tutaj już nawóz, to wtedy. Więc przypuszczam, że będzie doprawione ok. Dużo nie mam bruzd, bo tylko dwa poprzecza i jeden przez środek. Więc jest całkiem ok.
No i działam dalej. NPK pod jary, zboże. I zaraz też będzie działać azot na wszystko po pierwszych dawkach. Bo ma przyjść ocieplenie, więc uważam, że nie ma co czekać i działamy. Pogoda jest niesłoneczna, ale sprzyjająca. Od rana padało, już teraz się wypogodziło do tego stopnia, że nie pada, lecz no jest po prostu pochmurno i leciutki wiaterek, ale chociaż mi się nie kurzy ciągnik, tylko wszystko idzie w bok. Nawóz pylisty w sumie. To co się jest no pył z tej części. Ale i większość jest granuli i tak. I fajnie to sobie leci. Równiutko, nie śpieszę się. Jakieś 8-10 na godzinę sobie jadę. I no, i mniej więcej normę strumyk trzyma. Nie mieli, jeżeli też no, trzeba z głową używać włączania i wyłączania wałka. Zdemontowałem hydrauliczne otwieranie, bo nie chciało mi tak domykać. I sobie ręką otwieram, więc no to jakościowo długo nie wytrzymało. Gdzieś 200 kg na hektar celuję. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Był poplątany, więc też powinien jakieś składniki w sobie dać. Gnojówkę rozlana też tu była kiedyś. Więc będzie wszystko, mam nadzieję, ok, oby tylko wody nie brakło. No i obserwując ustawienie, wydaje mi się, że ustawiłem wręcz idealnie. Na te około 200 kilo. Przetrzemy szybkę. No i tak sobie już kończę. I zaraz jedziemy saletra. I myślę, że zaczniemy tutaj po kolei od traw. I damy, no taka dawka na trawy to będzie, nie wiem, może ze 100 kilo, 150 max, tak myślę. I na zboża też coś koło 150. To myślę, że no dwa big bagi planuję rozsiać na to wszystko, więc ostatecznie zaraz jak sobie policzę to na szybko w głowie, to będę wiedział, ile mniej więcej tego wysieję, no bo mam big bagi po 600 kilo.